Bardzo chce wyjść, ale to jest taki piękny króliczek, zobaczcie. Przecież on jest przepiękny. Kitka nie ma o niczym zielonego pojęcia. A chyba powinna mieć... O Jezus, przepraszam. Powinna mieć trochę pojęcia. Nawet kupiliśmy im dwie miseczki specjalnie, a Kitka, mam nadzieję, bo my ją weźmiemy i damy ją właśnie tutaj. Ogólnie dałam jej tutaj jedzonko, znaczy sianko, domek, jakby chciała się schować. No i trochę podłoża, nie? Ale ona się trochę za bardzo boi i ona póki co nie ma zamiaru. Biedactwo. Trochę się spóźnię z tym daniem odcinka, ale no po prostu ona jest piękna. Najpiękniejsza w świecie. Zaraz pokażę wam, jak ją wsadzimy, ją, Kitę, do niej. Mama za chwilę pozwoliła mi ją, Kitkę, już dać do niej. Ona się w ogóle mega boi. Tak jak moja jej BFF Michael. Michael 128. Polecam ją, bardzo ten kanał. Ona też ma króliczka, a mój siedzi w tym domku, nie ma zamiaru wyjść. On jest mega mały i się mega stresuje. A Kitka nie wygląda na zestresowaną. O, Kitka, ty nie wyglądasz na zestresowaną. A ten króliczek, który Koko, będzie z tobą, rozumiesz? Ona jeszcze o niczym nie ma pojęcia. Bo one jak się zaprzyjaźnią, to ta leci do niej. W sensie najpierw ona leci do niej. Jeśli się zaprzyjaźnią, będziemy siedzieć z nimi przez godzinę. Jeśli się zaprzyjaźnią, to będą razem. Taka reakcja, widać, że ona tam siedzi w domku, a ona tu. Ona jak ją zobaczy, to ja nie wiem, ja się boję. No patrz, tam w domku ktoś jest. Widzisz, że ktoś jest w domku? Nie, nie, chyba nie widzi póki co. Nie skubaj teraz, tylko idź zobaczyć, kto jest w domku. Zobaczcie. Stoją na podium, nie wiedzą, co się dzieje. No. Zobaczcie. Poznają się. Kitka poznaje ją, ona poznaje ją. O, no widać. O, przyjaźń. Przyjaźń. Przyjaźń trwa wiecznie? O, patrzcie. Jakie to jest słodziutkie. Będziesz jej mamą, rozumiesz to, Kitka? Jak jesteś jej mamą zostałaś. W tak młodym wieku. Ty nawet roczku nie masz. Ojeju, to najsłodsza rzecz, jaką widziałam. O, kamera akcja, Kitka, jesteś mamą. O, no widzisz. Biedna Kitka nie wie, co się dzieje, musi wszystko.
Jestem taka przejęta, że się zaraz rozpłaczę. Ten nie, to też. One się razem poznają. Musimy wszystko obwąchać tajemu. Oby się nie gryzł. No teraz możemy się jeszcze tak poznać, czy to no tak. O, tak, o, tak, o. Jestem taka podekscytowana. Co ty robisz, Kita? Jezus, co to jest? Co to znaczyło? Dobra. Trochę je ten rozdzieliliśmy, ale to nic. Bo tak się poznawały. Tam jest jeden, tam on, tam jest jeden, a tu jest drugi i ona ogólnie, o, no widzicie, jak on piękny jest. One się tak będą poznawać, tak sądzę, bo tak pisało, że one będą się poznawać, wchodząc na siebie, zaczepiając, więc... <clears throat> Więc Kitka to, że na niego wchodzi, to nie ma żadnego problemu, bo już się chyba przyjaźnią. Kolejne efekty będą za kilka dni, więc będę was informować, co jest dalej.